Jestem sportowcem, w szczególności wojownikiem, który nigdy wchodząc do ringu, czy na matę, czy do klatki, nigdy się nie boi i nie bałem. Wiadomo, dreszczyk emocji jest, ale to gdzieś tam unika. I nie ukrywam, że to będzie moja piąta walka <clears throat> na ringu w Stepnicy w M M A w wieku pięćdziesięciu lat. Kocham ten sport, yy, kocham walkę, chcę się bić i myślę, że pokażę dobry pojedynek. Powiem tak, każda moja walka w tej profesji i na dzień dzisiejszy w tym wieku to jest dla mnie zawsze wygrana. Wejście do ringu czy do klatki, walcząc tam, jestem wygrany. A jak się potoczy walka, no zobaczymy. Na razie mam trzy jeden w plecy, więc trochę doświadczenia jest. Myślę, że no, pokażę się jak z najlepszej strony i no i oczywiście myślę, że mm, skończy się dla mnie ten pojedynek zwycięsko.
Żeby walczyć i trwać, żeby zakować twarz. Nowy dzień daje mi siłę, każdy mocny cios sprawia, że żyję, mam.